Tak jak ja chcę.
Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zrobiło się troszkę cieplej. Słuchajcie, jedziemy troszkę opłukać samochód.
Z tej soli, on jest cały biały.
Tak, z tej soli, bo jest tak biały, że normalnie szok. Ale patrz, większość samochodów jest białych.
Tak, bo to sól.
No. I mówię ten. Znaczy ty chciałeś pojechać, ja mówię nie, ja nie jadę. Ale nie, ty, nie, bo ja na ciebie poczekam.
No.
Aż ty zrobisz wszystko to, co masz zrobić i pojedziemy razem.
No i widzicie, jak to jest z nami, no.
No.
Wszędzie muszę razem jechać. O. Kuga.
Ja się już przyszykowałam do tego, jak to się nazywa, do przepisu będę robić.
No.
Tak.
Pustki.
Powiem wam, że czytałam trochę komentarze i nie spodziewałam się. Powiem wam, że żeście mnie zaskoczyli, że tak dużo osób chce być skremowanych.
No.
Powiem wam, że naprawdę ja liczyłam na jedną, dwie osoby, które tak powiedzą, wiesz?
Mhm.
A tu bardzo dużo osób.
No.
A najbardziej to chyba rozbawił mnie komentarz jednej pani, gdzie Karolcia napisała, że ona chce być skremowana, bo nie chce, żeby ją zjadły robaki. A pani któraś odpowiedziała, że robaki cię nie zjedzą, tylko spleśniejesz. <laughs>
No.
Że człowieka nie jedzą robaki, tylko pleśnieje.
No, super perspektywa, nie?
Wiecie co? <laughs> Chyba nie chcę spleśnieć.
Albo zaskoczył mnie ten pyłek. Faktycznie wszyscy mówią, że w Dino kupuj, bo to tylko polskie rzeczy, a tu okazało się faktycznie. Patrzę na słoik, a to wyprodukowany w Chinach.
No. No.
W Ukrainie lub w Chinach.
No trudno, no to już wypijemy.
No.
Ale tak to zmienię ten, wiesz?
Na ten, co mieliśmy wcześniej. Uuu, panie.
Ale ja ten kupywałam.
Nie, inny mamy.
Ale mi się zdaje, że ja w Dino też kupiłam.
Może i w Dino, ale inny. Tam chyba stanę, nie? Na końcu sobie.
Chyba tak. No. Ale dużo osób dzisiaj myje samochody.
Dużo ludzi, no.
Bardzo dużo. No bo ładna pogoda, Artek, i to wykorzystują.
Mhm.
No dobrze, dobrze. Nie będziemy was tutaj zanudzać, jak stoimy w kolejce.
No, jedziemy do domku.
Trochę.
Byliśmy jeszcze z Majcią pochodzić
Tak.
pod Biedronką, bo nie ma nikogo. Się pochodzili parę razy dookoła.
No, ale macie sobie po nowe zapachy, więc sobie
Tak, poczytała sobie internet.
swój psi.
Mhm.
I można jechać do domu i słuchajcie, w końcu nagramy ten filmik o tym. Bo ostatnio mieliśmy, patrz, i ja zapomniałam. Ty żeś już wgrał film na ten.
No, już był zrobiony.
Już był zrobiony i mówię, nie, no to już nie będziemy dogrywać, bo za dużo roboty po prostu jest wtedy.
Mhm.
Także dzisiaj i w ogóle, wiesz co, musimy nazwać ten film właśnie gdzieś w tytule na końcu, że to jest osuszacz, że jak będą się jakieś osoby pytać, to żeby dać tylko link i żeby już nie nagrywać. Bo gdzieś jest film nagrany o osuszaczu, ale jak nie ma w tytule, a filmów jest tak dużo, że po prostu no nie idzie tego znaleźć.
No.
Łatwiej nam jest kilka słów nagrać, bo to nie będzie dużo, bo co to tam mówić. Pokażemy tylko co i jak, a tego osuszacza już nie ma.
No, są inne modele, bo to jest stary.
Tak, ale jeżeli działa na takiej samej, bo my wkleimy wam tą tabliczkę znamionową, no jeżeli będzie miał takie same parametry, to na pewno wam wystarczy na mieszkanie takie 40-45 metrów.
Znamionowy. Tak, i działa idealnie, powiem wam.
Tak.
Tak samo i prądu dużo nie ciągnie.
Moim zdaniem nie.
My nie odczuwamy w ogóle.
A nawet powiem wam, że gdyby ciągł prąd, to i tak bym go kupiła. Jeżeli ten nam się zepsuje, to kupię na pewno jeszcze jeden.
Tak. Bo w domu jest fajnie sucho.
Ponieważ tak, jest bardzo suchutko w domu. No i on oprócz tego, że jest sucho, to daje troszkę ciepłego powietrza, więc
Tak. Tak jak niektórzy mówią, że mają mokre szyby. To jest właśnie to.
tak.
Że powietrze jest wilgotne.
No. My jak rano włączamy, bo on pokazuje wilgotność powietrza, to jak rano jak wstanę i włączę osuszacz, to on pokazuje 75, 80.
Nawet po 8, gdzie ponad 80 nieraz.
Tak.
Wiesz, my chuchamy, Majcia Bartuś chucha.
Tak, ale się i gotuje, i tak.
I gotuje, i w ogóle, i pierze.
I no. Kąpiesz się w łazience.
No, człowiek bierze prysznic praktycznie codziennie.
Tak. No i z samego rana idziesz pod prysznic, no i już jest zaparowane.
No.
To my jeszcze mamy tak, że my mamy jeszcze do suszenia, prania, to my mamy suszarkę tą taką bębnową.
Suszarkę w domu, no.
A jak ktoś nie ma suszarki, tylko suszy na takim tym, to już w ogóle jest wilgoć w domu.
No, na stojaczku takim.
Tak, na stojaczku. My pamiętam, że jak zanim żeśmy kupili tą suszarkę bębnową, to słuchajcie, ja tak, miałam taki stojaczek, który się wkłada pod prysznic i wieszałam pod prysznicem pranie.
Nie, do wanny.
I pod prysznicem też, tak.
Też stawiałaś? Aha.
No i wystarczyło tę osuszacz dać do łazienki na noc i zamknąć drzwi.
No.
I słuchajcie, rano pranie było suchuteńkie i w łazience nie było zero wilgoci.
Wszystko suche. Wszystko pozbierał.
Tak, wszystko wyzbierał.
Ale patrz, jak wykarczowali wszystko, no.
Także to było fajne, bo jak ktoś ma wilgoć też na przykład w jakimś jednym pomieszczeniu, wystarczy zamknąć i puścić, osuszać. Całą wilgoć wam zbierze.
Mhm.
Jeżeli jest bardzo duża wilgoć, no to on 2-3 dni musi chodzić, co nie?
Tak.
O, ale ze ścian, z tego, naprawdę, na przykład na święta, na przykład wieszam mokrą firankę, czy na przykład dywan pierzecie na święta.
Mhm.
Kurde, puszczacie to i
Albo mówicie też, Żagań wymarłe miasto, nie? No, potwierdzam. <laughs> W niedzielę to tu jest.
nie ma nikogo.
No i witajcie w domu. Becia, co ty robisz?
Gołąbki.
A czemu gołąbki robisz?
Bo
Bo chcemy.
było kilka liści z tej młodej kapusty, te takie największe, które ja nie będę z tego robić bigosiku, więc je wzięłam, mam tylko 8 liści i muszę to tak zrobić, żeby to wszystko tam zawinąć.
Mhm.
Nie wiem, jak ja to zrobię, ale to musi tak być zrobione. Chyba, czekaj, tu, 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 tu jeszcze można trochę dołożyć.
Mówicie, że Bartuś jest tylko na blacie. No jest. Bo jak my jesteśmy w kuchni, to on też o.
Bo w kuchni to on siedzi, o, on już siedzi tu.
Bartuś? Bartuś? No.
Jak ja idę sama do kuchni, to muszę drzwi zamykać.
No, bo oni idą.
Bo oni idą od razu za mną.
Bo tu o. A tu jest Fruzia.
Tak. Jak ja robię przepis czy coś, to jak się nie zamknę ich w tym, to ja bym nic nie nakręciła. Czekaj, już tu jednego gąbka zwinęłam, ale dołożę, bo muszę mieć to mięso mielone, muszę wszystko wypaćkać.
Ale dołożysz.
O.
Tak. Czekaj, o tutaj jest, zwinie się pomalutku i się zwinie. I będziemy mieli ile tych gołąbków? 8? Tu są 2.
7.
2, 4.
A, tam są dwa. Myślałem, że jeden.
Nie. 8 gołąbków. A tam kapusta została. To jutro będzie ten. Jak to się nazywa? Kapustka zasmażana. Może zrobię z kapustki zasmażanej filmik, zobaczę. Miałam robić roladę, powiem wam.
Mhm.
Ale nie mam takiego dużego garka, który mogłabym zagotować. Ja gołąbków z piekarnika za bardzo nie lubię. Takich smażonych. Wiem, że są ludzie, którzy lubią, ale no, mi nie za bardzo smakuje. Ja wolę gołąbki gotowane i gotowane muszą być gotowane w sosie pomidorowym. Nie, że sos robimy osobno. Ja sos robię od razu. A co, pokaż tutaj, tu jest od razu taka ta. Widzicie? Żeby się nie przypiekły.
Mhm. No, taki specjalny ten.
Ja dam to i dam jeszcze przecier pomidorowy i zaleję rosołem. I tu wtedy, aby tylko gołąbki przykryć. I tu wtedy zrobi się bardzo fajny sosik. Nie robię nigdy osobno, ponieważ wygotuje się trochę mięsa.
A ty śpisz na siedząco.
Tak, on śpi.
No, śpisz.
Takie będą duże te gołąbki, ale to co?
Franek.
O. Jeszcze muszę ten kawałeczek, ale to może do tych dwóch dołożę.
Mhm.
I zaraz będziemy nagrywać osuszacz. Bo osuszacz chodzi oczywiście. Nie wiem, czy to tam słychać, czy nie.
Słychać, słychać.
No.
Tam sobie chodzi, no tam, tam, tam.
No. O. <laughs> No i on tak właśnie siedzi i miauczy.
No, gada z nami, o.
Tak, on z nami gada. No i co ja mam go stąd? Wtedy, kiedy muszę, to go wyganiam. A tak, to on będzie tam siedział. I to jest jego miejsce. Tam, o, tak właśnie z boku.
Tak, i on to może siedzieć cały dzień. <laughs>
Tak.
Dobra. No. I tyle wyszło gołąbków. Patrzcie, jakie ładne światło złapało.
Tak?
No, zobacz.
No, mamy, o, zostały nam te dwie kapustki. To jutro będzie przepis. O, widzicie? Oberwałam te liście, to akurat wyszło nam 8 gołąbeczków.
Mhm. A tu dziurka jest jakaś.
Ile? Nic nie szkodzi, nic się nie stanie. I ile mi to zajęła ta praca?
Aha. Nie wiem.
No przecież ty tutaj jesteś. Ile mi to zajęło?
10 minut.
No, 10 minut.
Zakleiłem dziurkę troszkę.
Tak?
No.
No ja ten, jak to się nazywa? Ja wzięłam, wczoraj ugotowałam sobie tylko ryż, to jeszcze ryż nam został, ale ja ryż gotuję bez soli, dlatego że może na przykład na słodko zjemy ten ryż, zobaczymy.
Mhm.
I teraz zrobię ten. Czym będę zalewać gołąbki? Gołąbki jak zrobić takie, krok po kroku jest przepis. Musi być przecier pomidorowy i tym będzie zalewane.
Tak, my uwielbiamy przecier pomidorowy.
Ale tutaj jest z tego mięsa mielonego, bo to jest z łopatki, wygotuje się fajny sosik.
Mhm.
Więc po co ja mam robić i tą wodę z gołąbków co wylać? No przecież to będzie bardzo dobry sos.
Mhm.
Tak, jeszcze dodam tu trochę wody. O. Pomieszamy. A i zaraz wam coś pokażę jeszcze.
Muszę iść z tej strony, bo tu Becia ma szuflady.
Czekaj, muszę coś pokazać. Powiem wam tak, bo dzisiaj właśnie otworzyłam, bo dodawałam trochę do... Może tu też dać troszkę? Otworzyłam taki koncentrat pomidorowy z chili.
Mhm.
I słuchajcie, siekiera, jak zawsze, dobrze, że ja zawsze jak coś dodaję, a mam coś, jakiś nowość, to próbuję.
Siekiera. Mhm.
Bo gdybym nie spróbowała, powiem wam, że to jest takie ostre, że normalnie szok. A my lubimy ostre i jeżeli ja mówię, że jest ostre, to znaczy, że jest ostre. O.
Mhm.
Także fajne. Tu faktycznie dali chili.
Mhm.
Także będzie do czegoś jeszcze, do pomidorówki, do fasolki po bretońsku. Naprawdę można do... Mhm.
Co ty po mnie chlapiesz?
No.
O, o, o!
O, co tam się dzieje w tej misce? Co tam się dzieje?
Co tu się dzieje w tych miskach? Co? Patrz, i za nogę chciała cię klapsnąć.
Tak. Troszkę tyczkę trzeba wody jeszcze dodać.
Mhm.
Może być z czajnika, może być z kranu, wszystko jedno.
A w czajniku jest zagotowane akurat.
Nie, nie ma, pusto jest.
Nie? A puste jest.
Ale ja zaraz sobie włączę gaz i ja sobie tutaj do...
A gdzie jest ta woda? A bo ty zalałaś herbatę. A nie nastawiłaś.
Herbaty Nie.
To ty wylałaś wodę, no.
Czekaj, bo tam jest ten. O, widzisz, spadło. Myłam kuchenkę i spadł ten. Dobra. Patrz, jeszcze nie, no. Dobra.
Złapał.
Tak, i na małym ogniu sobie przykryję, zaraz tutaj trochę doleję. No tak ze 40 minut. I będziemy mieli gołąbki.
Mhm.
Dobra, Bartuś poszedł pić wodę.
No, on pije tak samo jak Majcia. Z jednej miseczki piją.
Wyciągłam to, Artek.
No, bo to ciężko im, nie?
Bo nie, Maja sobie radzi, ale Bartuś, ale on nie da rady przyciskać tym.
Ale on nie da rady przycisnąć. No i on pije z Majci miseczki.
Więc musiałam to wyciągnąć, bo ja już zauważyłam, że on nie daje rady sobie wyciągnąć.
No. A tam mu też nic nie robi. O.
Nie, Majta jemu nic nie robi.
Są od malutkiego obydwoje.
Tak.
Tylko że Bartuś jest rok starszy.
No. Dobra, i teraz i zaraz pokażę wam ten kilka minut tego.
No, to już się gotuje.
Tak. Osuszacza. Ktoś mi powiedział, że to jest ten drzewko szczęścia. Słuchajcie, tam stało tak, na takiej palecie chyba z 10 rodzajów takich malutkich roślinek.
Mhm.
I ja, no patrzcie, jakie ja mam szczęście. Ja od razu wzięłam drzewko szczęścia.
Mhm. Mhm.
Co nie?
No, taki mały krzaczek.
Taki mały krzaczek. I nawet nie wiedziałam, że to jest, dopiero wy żeście mi napisali, bo tu pisze kaktus. Więc ja mówię, a to kaktus to może być, bo do dużego pokoju dam, tam jest ten jeden kaktus, to będzie ten drugi, bo tam często zapominam podlać, więc one wytrzymują. No i u nas jest gorąco latem, także dla nich jest w sam raz. Dobra, dzisiaj, nie, dzisiaj jutro. Jutro podejrzewam, że wypróbujemy, damy Bartusiowi tą zupkę przy was, zobaczymy, czy zje.
Mhm.
Oczywiście zrobimy to z samego rana, bo wtedy Bartuś jest głodny.
Mhm.
I jeżeli będzie głodny, a to zje, to znaczy, że jest dobrze, bo on potrafi być głodny i też nie ruszyć. To znaczy, że już w ogóle nie ruszy, tylko będzie się darł. Dobra, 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 szykuję tam.
No, i obiecany osuszacz.
To jest nasz osuszacz firmy Electrolux.
Mhm.
Za osuszacz, nie wiem, to było 7-8 lat temu, daliśmy koło 800 zł. Tylko nie wiem, czy to wtedy były pierwsze te osuszacze, no nie wiem, no tyle żeśmy dali. I teraz tak, włącznik, wyłącznik. Tutaj jest przełącznik 3 prędkości, jak chcecie. Tu pokazuje 45, to znaczy, że tu u nas teraz w kuchni jest 45%, jak to się nazywa, wilgotności.
Mhm.
Tutaj jest wyłącznik, on się włączy i wyłączy. Sam tylko nie pamiętam ile to jest tam minut, ale chyba tu pokazuje.
Mhm. No przyciśnij.
Tu jest, nie chcę teraz, bo mi coś...
Aha, dobra.
Tu jest turbo jeszcze jakiś bardziej i tu jest jonizator.
Mhm.
Ostatni. Ja zawsze włączam jonizator, sobie start i tutaj mam na środkową tą. On zbiera, ja go teraz, on się sam wyłączy teraz, bo jeżeli, czekajcie, jest coś takiego, że jakbyście chcieli, możecie dać tu sobie rurkę i tą rurkę na przykład dać do brodzika, tak?
Otworzysz. Mhm.
To wtedy będzie cały czas zbierał wodę, bo będzie miał odpływ do brodzika. Tutaj co jakiś czas to trzeba wyczyścić, tu po prostu on tędy zaciąga powietrze i tu kurz.
Tam jest taka jakby filtr.
Taki kurz się tu zbiera, to od czasu do czasu trzeba wyczyścić. Ja to po prostu odkurzaczem odkurzam i jest wszystko w porządku.
No można też wyciągnąć, nie? Kratkę.
No, ale ja to odkurzaczem robię i też jest dobrze. I teraz tak, tutaj zbiera się u nas woda. Jak ja to teraz otworzę, to on się zatrzyma.
Widzicie?
Mhm.
Bo nie ma tego i żeby po prostu woda nie leciała. Tu się...
No, on informuje, że jest pełny zbiornik wody.
Tak. I tu się zbiera woda, tu jest właśnie ten pływak.
P2.
Jak jest cały, to on się odcina. Jak włożę, to on się jeszcze nie uruchomi. On się nie uruchomi, dlatego że tutaj to zbiera wodę na zasadzie sprężarki. Sprężarka musi coś teraz tam, nie wiem, odpocząć, coś tam, nie wiem, 30 sekund, nie, Boże, 2-3 minuty musi być wyłączona, żeby ona z powrotem załapała i ona za jakiś czas się, za te 5 minut on się z powrotem włączy i będzie cały czas pracował. Można też nastawić tutaj, że na przykład chcecie tylko, żeby była wilgotność w domu 50. I on też będzie tak ten, ale te nowsze to już w ogóle mają lepsze ustawienia. Tutaj jest tabliczka znamionowa.
No ja zaraz zrobię zdjęcie.
Zrobię zdjęcie i tutaj Wam pokażę, bo to chodzi, tutaj ten agregat, czy jak to tam się nazywa?
To jest taki sam agregat jak w lodówce.
Jak w lodówce, słuchajcie. I tak, tak.
I jak w klimatyzacji. Bo to jest ten sam płyn. Gaz czy płyn? Nie wiem.
Tam jest chyba gaz.
Gaz.
Tam jest, a może i płyn.
Gaz, gaz. No, gaz.
Gaz chyba.
I to chyba butan, ale nie jestem pewny.
Nie wiem, tam R coś tam pisze, no mniejsza z tym.
No.
I to jest tak, że jak tu zaciąga powietrze, to tu wylatuje i wylatuje dużo cieplejsze niż tu.
Mhm.
Więc to od razu, tak jak na przykład jak jest jesień, co nie teraz, to też Wam od razu działa, nie dość, że Wam wodę, to jeszcze ogrzewa Wam mieszkanie.
No, działa jak klimatyzator. <laughs> Tylko że nagrzewa, no.
Coś takie, tylko że nagrzewa. I my to używamy tylko jesienią i zimą, tak.
I zimą.
Jak już później w marzec, kwiecień już można otwierać okno, co nie? Już nie ma takich tych chlap i tego wszystkiego, to ja go po prostu chowam. Ale ja jestem bardzo zadowolona i gdyby on się popsuł, to kupiłabym może nie taki sam, bo już takiego samego nie dostanę, ale kupiłabym z innej firmy. To ile on ciągnie prądu, to podejrzewam, że wszystko tutaj jest na tej...
Ja zrobię zdjęcie, na końcu filmu będzie zdjęcie.
Tak. Ale mówię, można nastawić tak, że on będzie się włączał i wyłączał, a można też nastawić... Oj, mój telefon.
No.
Czekaj, no dobra, później go wyłączę. Ale można go też... No nie, no muszę, bo widzicie, on nie da żyć telefon.
Mhm.
Ty też będziesz występować? Co? 184.
No. No bo zjadłam, a zapomniałam insulinę dać.
Jadłem. O, włączył się.
O, i on się właśnie teraz włączył. Może być tak właśnie, że on tak jak u nas, on chodzi u nas cały czas. Po prostu teraz...
No nie, jak spadnie do 30 już iluś tam, to on się wyłączy.
Tak, to on się wyłączy, ale że no teraz gotuje czy coś, no to cały czas tutaj jest para, tak?
No, to on chodzi.
Ale my jesteśmy bardzo zadowoleni i tak jak mówię, tak jak jestem zadowolona ze zmywarki, o i na przykład jakby się popsuła, to kupiłabym ją jeszcze raz, to tak samo, i jakby się popsuł ten zbieracz wilgoci, to też bym go kupiła jeszcze raz, ponieważ kupowałam te takie przenośne, na te wkłady, to nie, słuchajcie, to zbiera, jak jest gotowanie czy coś, to taki tam pojemnik, tam jest, nie wiem, ze 3-4 litry wody, to to zbiera w ciągu 4-5 godzin.
Nie. Mhm.
Tyle wody.
Mistrz drugiego planu tam tańczy.
Tak, mistrz drugiego planu tutaj, o, tancerka, patrzcie, o, schowała się, teraz wyjdzie, teraz znów się schowa, o. I znów wyjdziesz, czy nie? <laughs> No, także my jesteśmy bardzo z tego zadowoleni i u nas w domu nie ma wilgoci. Nie ma na ścianach, nie ma na oknach, a dlatego stoi w kuchni, ponieważ tu mamy kuchnię i jest najbardziej wilgotno. No i tu mamy łazienkę, tak?
No.
Wystarczy, słuchajcie, na przykład jak chcę, żeby po kąpaniu w łazience było suchuteńko, to ja sobie zrobię tak, bo on jest na kółeczkach. Zrobię sobie tak, słuchajcie, zamknę łazienkę i w ciągu 2 godzin tam jest suchuteńko.
No.
Także jak ktoś ma wilgoć w łazience, to też jest bardzo fajne.
Mhm. Daj go tu jeszcze, ja na dobrym świetle pokażę jeszcze.
Jak chcecie mieć właśnie wysuszone pranie, to tak jak mówię. O Jezu, coś tutaj klikłam. A, widzisz jakiś ten timer już?
Timer. A teraz to nie, chyba trzeba wyłączyć.
Nie, bo to trzeba plus minus.
A, tu się ustawia czas.
Ale ja nie chcę. O, off będzie wyłączone, tak.
O, widzisz?
Tu się nastawia plus minus czas. 48 to jest wilgotność teraz. Bo wchodzimy do kuchni, a gołąbki się zaczynają gotować. O, tak wygląda.
A, ja wam pokażę, tu jest dobre światło z góry.
Zobacz, tutaj trochę tak z góry daj, jaki on jest duży. No to on jest, o, patrzcie, no tak jak moje dłonie, o, można sobie wyobrazić.
No.
Sięga mi do kolan.
Do kolan. Tobie tak, mi nie. Dobra.
O, gdzieś o tyle, o.
Także, no.
Patrzcie. No.
40 centymetrów. Może 45, no.
Także ja... Nie, co ty, nie ma tu.
No ci mówię, że tam jest miarka.
A czekaj, tu jest miarka, o.
43 centymetry według mojego oka na 28.
33.
No prawie.
No, ja wiem, że ty zawyżasz. 23.
No to ty się wiesz, ja zawyżam, bo rozmiar się liczy, nie?
No. No, a tak ma 50 centymetrów wysokości.
Co?
A ta no, u facetów to się rozmiar liczy, no ja wiem.
No. <laughs> Dobra. Także dziękujemy za wszystkie komentarze, subskrypcje, łapki, serduszka, podbicia, za wszystko, wszystko.
Dobra, gołąbki się gotują. Tak.
I żegnamy się z wami. Nie wyjeżdżaj mi, bo jeszcze tabliczkę muszę zrobić.
Dobra, to już ci wjeżdżam z powrotem.
No, gdzie wyjeżdżasz? No, także do zobaczenia.
Do zobaczenia, papa.
Pa, pa.
Pa.